Dzień dobry. Witam w Prochowicach. Urząd Miasta i Gminy Prochowice włącza się do akcji Gaszyn Challenge. Włącza się pod względem finansowym i ruchowym. Pracownicy za chwilę wykonają przysiady i pompki, a serca nasze skierowane są dzisiaj w kierunku Mii, bardzo sympatycznej, rocznej dziewczynki, która cierpi na bardzo ciężką chorobę rdzeniowego zaniku mięśni S M A. Całym sercem wspieramy dziewczynkę i przystępujemy do działania. Zapraszam.
Tak, zaczynamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dziękujemy za nominację wójtowi gminy Kunice, burmistrzowi Brzegu Dolnego i w celu kontynuacji szczytnego przedsięwzięcia nominujemy Prochowickie Przedsiębiorstwo Komunalne w Prochowicach, firmę WOD-BRUK Kozyra i Różański z Prochowic oraz naszych sąsiadów, samorządowców, gminę Ścinawę. Dziękuję bardzo.